Czy sprawstwo i poczucie sprawstwa to to samo? I jak wywołać jedno i drugie, i czy jedno i drugie wywołujemy w ten sam sposób? Zastanawiam się nad tym, dlatego że podczas ostatnich webinariów dużo opowiadam o tym, że sprawstwo, że trzeba je wzbudzać, że ono powoduje, że lepiej sobie radzimy ze zdarzeniami, które są trudne, które są wymagające, które często nas przekraczają. I to sprawstwo nie tylko jest kluczowe dla osób uczących się, ale też dla nas, którzy uczymy. Więc czym się różni poczucie sprawstwa od sprawstwa? Poczucie sprawstwa jest wtedy, kiedy wydaje nam się, że coś spowodowaliśmy. No i oczywiście wydaje nam się, że coś spowodowaliśmy, zwykle wtedy, kiedy coś spowodowaliśmy. Natomiast można wywołać takie poczucie bez faktycznego umożliwiania ludziom tego, żeby coś spowodowali. Na przykład wtedy, kiedy przychodzimy do nich z wymyślonym pomysłem i my dokładnie wiemy, co oni mają zrobić i jaki ma być efekt tego, nad czym pracują, jak to ma być ocenione, jak to ma być przeprowadzone, jakie mają być wyznaczniki tego, że to się odbyło. No i w końcu, jaki ma być efekt. Zatem poczucie sprawstwa wymaga tego, żebyśmy wyprzedzili wydarzenia, żebyśmy wiedzieli, co się będzie działo. Samo sprawstwo natomiast jest wtedy, kiedy to my powodujemy wydarzenia. Często bez głębokiego przemyślenia tego, do czego nas to doprowadzi, jakie będą efekty tego naszego sprawstwa. Często również sprawstwo to faktyczne wymaga bezpiecznych warunków, takich, w których można zaufać, że nawet jeżeli efekt nie będzie taki, jak sobie założyliśmy, no to nie spotka nas przytłaczająca negatywna konsekwencja. Myślę sobie o tym, zwłaszcza teraz, kiedy widzę bardzo wiele osób w edukacji szukających takich rozwiązań, które coś spowodują u uczących się. Albo ich uspokoją, albo ich napełnią otuchą, albo napełnią ich potrzebną wiedzą, albo napełnią ich gotowością do aktywizmu i pomagania. Myślę sobie, że Ten problem ze sprawstwem jest taki, że nam, uczącym, to sprawstwo jest potrzebne. My chcemy coś spowodować w młodych ludziach, u młodych ludzi. My chcemy, żeby ich działania do czegoś doprowadziły. Chociażby do tego, żeby się pilnie uczyli, ale również do tego, żeby przyjmowali świadome i aktywne postawy obywatelskie na przykład. Żeby działali zgodnie z etyką, a nie tylko zgodnie z interesem. Żeby działali na rzecz aktualnej i wartościowej wiedzy, a nie tylko na rzecz tego, co w 5 punktach przyniesie prosty efekt. Zatem mamy potrzebę sprawstwa. Natomiast często nasi uczący się stają się narzędziem dla naszego sprawstwa, a nie mogą sami czegoś spowodować. I tak jak mówiłem wcześniej, dlatego, że to ryzykowne, dlatego, że nie wiadomo, jak to będzie, dlatego, że my nie do końca, my uczący, nie do końca bezpiecznie czujemy się z naszymi uczącymi się, bo nie do końca wiadomo, do czego oni doprowadzą, jaki będzie efekt ich działania. I w końcu może dlatego, że jeżeli to oni będą autorami swoich działań, no to trudno nam wtedy znaleźć swoją rolę w tym wszystkim. Jeśli oni są sprawczy, to ja jestem jaki? I chyba ważniejszą refleksją ostatnich tygodni jest dla mnie to, że wtedy, kiedy uczymy, nasze sprawstwo nie jest bezpośrednie. Ono nie polega na tym, że my coś zrobiliśmy i to ma swój efekt. My raczej stworzyliśmy warunki do tego, żeby coś powstało. Albo my raczej powinniśmy tworzyć warunki do tego, żeby coś powstawało. To wcale nie jest proces pasywny. To nie jest proces, który po prostu polega na tym, że włączamy światło, ustawiamy stoły i niech się dzieje. To jest bardzo skomplikowany i bardzo wymagający proces umożliwiania, aby coś się działo. Monitorowanie potrzeb, monitorowanie postępów, zadawanie pogłębiających pytań, zadawanie pytań w ogóle, poszukiwanie wspólnie nie tylko efektu i rozwiązania, ale też pewnego rodzaju charakteru tego rozwiązania. To znaczy nie tyle co zrobić, żeby ten problem był rozwiązany, ale co zrobić, żeby ten problem był rozwiązany po twojemu. Co zrobić, żeby ten problem był rozwiązany tak, jak ty chcesz. Co w końcu, co zrobić, żeby ten problem był tak rozwiązany, żeby to rozwiązanie mówiło coś wartościowego o tym, kto go rozwiązał. I myślę sobie, że Tworzenie przestrzeni do tego, żeby młodzi ludzie mogli czuć sprawstwo, a nie tylko poczucie sprawstwa, jest zadaniem z gruntu niewdzięcznym. Dlatego, że jeżeli ktoś doprowadzi do jakiegoś rozwiązania, wpadnie na jakiś pomysł, co trzeba zrobić, to w tym rozwiązaniu, w tym zadowoleniu ze swojego rozwiązania, ze swojej pomysłowości, prawdopodobnie nie będzie miał tyle czasu i uważności, żeby zobaczyć, kto stworzył warunki, żeby coś takiego mogło powstać. Kto zatrzymał się w dobrych radach, w dzieleniu się swoimi pomysłami, w dzieleniu się swoją wiedzą. Kto się zatrzymał po to, żeby to uczący się mógł coś sprawić. Wydaje mi się, że to ta niewdzięczność też powoduje to, że to zadanie jest trudne. Mówię niewdzięczność zadania, nie niewdzięczność uczących się. To zadanie jest trudne, bo trudno określić, na ile to właśnie my mieliśmy wpływ na to, co się wydarzyło. Może być tak, że nie mieliśmy tego wpływu bezpośrednio w ogóle. Że to pomysłowość uczniów, że to tylko czas, którego im nie zabraliśmy, spowodował, że mogli samodzielnie dojść do ważnych dla siebie rozwiązań. Myślę, że ta niewdzięczność tego zadania bardzo często do niego zniechęca. Myślę, że umiejętność milczącej obecności, słuchania i ciągnięcia za wątki, które się pojawiają, ta umiejętność jest dużo ważniejsza od tego, żeby wymyślić metodę, jak zrobić tak, żeby uczniowie coś zrobili. Żeby może nawet rozpoznać albo wyszukać metodę, która spowoduje, że uczniowie będą świetnie pracowali. Myślę, że to poszukiwanie metod często odwraca naszą uwagę od naszych uczniów i od tego, czego oni faktycznie od nas potrzebują. Tylko żebyśmy w uważnym, często milczeniu przyglądali się temu, co robią i spotykali ich z następstwami tego, co robią i z ich własną radością i odpowiedzialnością za efekty.
Tak sobie myślę, że to wymaga dużej pokory. I ciśnie się na usta takie słowa otuchy. Jeśli tobie nikt nie podziękuje, to ja ci podziękuję. Myślę, że to sprawstwo w tworzeniu przestrzeni dla uczących się do bycia sprawczymi. To sprawstwo w tworzeniu przestrzeni daje siłę większą niż jakakolwiek pochwała. A przyglądanie się efektom nie jest tak istotne jak przyglądanie się pracy i temu, że ona w ogóle mogła zaistnieć. To jest dużo bardziej istotne niż to, co z tej pracy wyniknie. I to, co z tej pracy wyniknie dzięki temu, jest odpowiedzialnością tych, którzy tą pracę wykonują, uczących się, a nie naszą. Zatem w obszarze naszego sprawstwa, nas uczących, jest sprawstwo innych. Nie poczucie, nie wrażenie, tylko faktyczne sprawstwo. I ono jest istotniejsze od efektów, które przyniesie. Do zobaczenia.